yeah behind i fear up にたくさん。 To fajnie próba numer 3 <laughs> przychylaliśmy ten worek wiesz, chciało pod stresem to wiesz idzie fajnie to powiedział, Piotrę karę capek też miał wejść No A nie wszedł! U, na tojkę. <laughs> С вас бы долго. И это можно. TY SIĘ NIE NADAJESZ! <grymienicza> po tylu próbach każdy głupi cofnął, a nie A ty na tym, na egzaminie samochodem takie co ci nie cofniesz Tak, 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 tak.